Cześć, witam. Trzeci odcinek, trzeci dzień klejenia modelu Jaka trzy. Skleiłem już stateczniki poziome, są wklejone, są wyszpachlowane. Tu nie wiem, czy to będzie widać, bo być może, że znowu, ale teraz ustawiłem aparat na automat. No nie wiem, jak to będzie. Zobaczymy, żeby nie było ponownie prześwietlenia jakiegoś. Także są stateczniki tu wyszlifowane, przyszlifowane. Tu należy pamiętać, jeżeli szlifujemy, no oczywiście walka z pyłem, z opiłkami od szlifowania, to należy wycierać. Ja tutaj używam denaturatu, takiego czystego denaturatu, może być to izopropanol, po prostu zarazem czyści. Zabieramy ten kurz z tego, wystarczy na ręczniczek zmoczyć troszeczkę i wytrzeć, a zarazem odtłuszczamy. No i oczywiście wklejona, wklejone elementy kabiny na skrzydło i teraz skrzydło wkleję w kadłub, a tu jeszcze też wkleiłem taki element, tak zwana rurka Pitotta. Tu była, był taki otworek dość duży, wesz, wkleiłem to, osadziłem, ale jeszcze musiałem to troszeczkę przyszpachlować, wyszpachlować to, żeby, żeby tu to miało jakiś wygląd. No i pozostaje to scalić teraz, osadzić. O, mniej więcej tak to będzie wyglądało. O, tu jeszcze muszę poprawić tablicę przyrządów, bo ona te w tej chwili odeszła. O, jeżeli to widać, muszę ją dogiąć, ale to jest dobrze, że tak jest elastycznie osadzona. Tak więc smaruję klejem i sklejam, ścisnę. I oczywiście tutaj też będę musiał na, na pewno szczelinki przyszpachlować, dopasować to wszystko, doszlifować. Jeżeli jakaś szczelinka będzie na styku kadłub, kadłub, skrzydło, należy wyszpachlować. Tu nie powiedziałem jeszcze jednej ważnej rzeczy, że przed sklejeniem skrzydła kadłub musiałem wkleić śmigło, dlatego że później bym musiał go wkleić już na stałe, a ponieważ żeby się śmigło obracało, musi być oś jakby obrotu. Oś obrotu miało śmigło i otwór w kadłubie, ale od wewnątrz musiałem wkleić, zablokować śmigło taką tulejką blokującą. No, tego nie będzie widać. O, widać tą tulejkę tam wewnątrz. I ona zablokowała tu śmigło, żeby nie wypadło. Tu jeszcze wkleiłem taki krążek, taki krążek z plastiku. No, takie ala, żeby to tworzyło takie łożysko. No i oczywiście później na koniec już przyjdzie kołpaczek na śmigła w ten sposób, ale to już y, będzie to naklejone na, na końcu po malowaniu. Y, nie przeszkodzi to teraz w malowaniu całości podkładem, to można i śmigiełko delikatnie prycnąć, aczkolwiek sam ten kolor y, tego plastiku już bardziej jest podkładowy, ale niestety położę podkład w kolorze jasno-szarym, po prostu żeby bardziej farba, no bardziej czepliwość tej farby będzie lepsza. No i dobrze, i teraz przykleję to, wkleję, ale to już tu sobie tak na gotowo, nie będę tu już tego filmował, to już będzie później w całości pokazane. I jeszcze na tym etapie pozostały mi do przyklejenia trzy elementy, czyli chłodnica numer trzydzieści cztery, trzydzieści cztery, trzydzieści trzy to jest numer, to jest numer trzydzieści trzy i takie dwa również symetryczne chwyty powietrza, to jest też pod kadłubem. No one miały numerację dwadzieścia cztery. Tu jest nawet taki ślad, w którym miejscu należy przykleić chłodnicę, ten element, i tu e, chwyty właściwie to są wyloty, bo one będą w, jakby w drugą stronę z e, kierunkiem lotu do tyłu muszą być wklejone. One mają tutaj takie e, jakby zagłębienia, ja jeszcze troszeczkę je pogłębiłem. No nie wiem, nie będzie to chyba widać. Ups, pyknęło mi to gdzieś, mm, ale już widzę, widzę, gdzie to, gdzie to mi to uciekło. No, tu są, tu są takie zagłębienia i będą z kierunkiem lotu. Natomiast tu do tej chłodnicy muszę sobie sięgnąć ten drugi element. Jest. Natomiast tu do chłodnicy, w to miejsce wkleję taką siateczkę miedzianą, o tu, jak przy wlotach. No i dobrze, i teraz na tym etapie to ja tu użyję kleju. Kropla. I to się zatopi tu w plastiku.
W ten sposób. Dobrze, niech to sobie tu zasycha. A ja w tym czasie przykleję te dwa elementy pod kadłubem. I teraz powinienem mieć do tego stojaczek do modeli plastikowych. Niestety jeszcze na tym etapie nie było mi to potrzebne. Do tego jednego modelu wystarczy. Użyję troszeczkę innej pęcety, takiej, która będzie chwytała, o, którą nie muszę ściskać. I teraz kropelka i przykładam. A jednak wygodniejsza jest mi to. Nauczyłem się nią posługiwać i po prostu no to jest moja ulubiona, najlepsza pęceta. I mamy doklejone. Jeszcze tylko kropelka, żeby po-, poleciał klej po krawędzi. O, on tam sobie podpłynie. Jest tak mocno dyspersyjny, czyli rzadki. I w tle na pewno słychać szczekanie psa. To za oknem. Jest dość cicho, a tu do, od czasu do czasu, o, piesek sobie hałasuje. No i dobrze, i teraz przyklejam drugi element. Fajne, fajne przypominanie sobie, taka praca w plastiku, jak to, jak to kiedyś było, te około czterdziestu, trzydziestu pięciu lat temu, jak kleiłem, gdzie takiej, takich była, miałem na wyposażeniu taką pęcetkę typu, nie wiem, do wyciągania rzęs, coś takiego było, można to dostać gdzieś tam, ale nie było tak precyzyjnych, takich fajnych, zakończonych, to się też tą końcóweczkę szlifowało, żeby był, ta końcówka była, e, w miarę cienka. No i dobrze. I teraz na tym etapie już to sobie schnie i zostaje tylko przyklejenie tej chłodnicy. To mogę sobie wziąć w rękę w tym miejscu, ale to już, on tu się opiera troszeczkę na śmigiełku. Spróbuję teraz tak, tutaj spróbuję po brzeżkach kleju nałożyć i przyklejam. I później jeszcze napuszczę go bokami, o tak, żeby tu, żeby mi się ułożył. Skrzydła już przyciągnęły, także można to. I na tym etapie już będzie właśnie malowanie. No dobrze, i teraz klej na boki, niech on tam sobie podpłynie. Jeżeli jeszcze robię tak, to on wzdłuż sobie płynie z zasadami grawitacji. Podchodzi po bokach. O, i tutaj nawet przeszedł, bo błyszczy. Także jeszcze poprawię. Delikatne przyciśnięcie to jest po prostu klej, który robi taki troszeczkę, nazywając to jakby spawem, bo on troszeczkę natapia nam plastik i, i tworzy się wiązanie jednego elementu z drugim. Ale w momencie tylko, gdy to przyciśniemy. Jeżeli nic się tu nie dzieje, to zastyga w tym i tylko mamy taki ślad połyskujący, ślad po kleju, po zabrudzeniu kleju. No i właśnie tu jak film już jest, drugi odcinek na kanale, zwrócono uwagę mi, że kąt wznios skrzydeł jest zbyt mały. Wznios skrzydeł jest, jeżeli patrzymy od przodu, ja może tak pokażę, że ten wznios skrzydeł jest zbyt mały.
Moim zdaniem ja bym tutaj nie... No mogę tu delikatnie nagiąć jeszcze, delikatnie. Spróbuję to nad gorącym, na przykład, nie wiem, parą czy coś takiego, żeby delikatnie plastik się zrobił ciepły, bo tu mi zasugerowano do gorącej wody i delikatnie wygiąć. No może i spróbuję, ale spróbuję jeszcze porównać ten kąt wznios w ten sposób. Jeżeli to wznios się ustalało, to trzeba było model oczywiście większych gabarytów, bo ja sklejając modele R C, to były w zasadzie bardziej gabarytowo większe modele i ustalało się w ten sposób, że właśnie kładło się kadłub, skrzydła na płaszczyźnie płaskiej, poziom e, trzeba było złapać i mierzyło się tu właśnie na końcóweczkach, o ile, ile centymetrów jest podniesiony od płaszczyzny. I tam ustalało się kąt. Natomiast tu widzę, no chłodnica teraz mi troszeczkę podnosi e, jakby cały kadłub, ale, no ale jest, jest e, ten kąt moim zdaniem jest jakoś zachowany. Muszę jeszcze tu prześledzić jak gdyby zdjęcia, zobaczyć. Nie ma tak zdjęć za dużo, widziałem tylko właśnie jakby takie ujęcia boczne. Natomiast nie ma od przodu. No i na tym etapie wkleiłem skrzydła, wkleiłem chłodnicę i już na tym etapie tylko wyszlifuję, zrobię delikatnie gdzieś, jeżeli tu będą braki, troszeczkę szpachli przyjdzie. To nie jest szczelina, tu jest po prostu ten ciemny kolor, to jest po prostu farbka wypłynęła. Natomiast nałożę troszeczkę szpachli, przyszlifuję i już w kolejnym odcinku będzie, będzie malowanie, podkład, schnięcie i zobaczymy, jak to wyjdzie. Być może, że jakość obrazu będzie troszeczkę lepsza, bo teraz to jest ten plastik bardzo jasny, taki jasno-szary. Może i tu światło jest za jasne, czy coś takiego, nie doświetla mi dobrze albo prześwietla i stąd może te, te Ta jakość nagrania nie jest taka jak, ale teraz starałem się to jakby ustawić tu na automat, żeby on sam sobie tu doświetlał. Zobaczymy, jak to wyjdzie w większym obrazie. Ja nie obrabiam tego obrazu jakby, czy w sensie takim, że coś tam robię ze światłem i tak dalej. Na żywca po prostu puszczam później i tak zostawiam. Także tyle w tym odcinku. Kolejny odcinek postaram się zrobić już w nowym miesiącu, po pierwszym raczej. Także śledźcie kanał. Dziękuję za obejrzenie tych odcinków do tej pory, za komentarze. Piszcie komentarze, uwagi i tak dalej. Nie tylko może jakby tu moje, swoje doświadczenia jakieś też bardzo, bardzo będą mi pomocne. Ja tu odnawiam swoją jakby przygodę z plastikiem, stąd może jakieś błędy popełniam i tak dalej. Stara szkoła, jak to się mówi. Teraz jest już bardziej nowsza technologia, nowsze metody, nowe farby, nowsze farby, lepsza jakaś technologia, technika i tak dalej. Także dziękuję za, za ten odcinek, za obejrzenie. Cześć, trzymajcie się. Do usłyszenia, do zobaczenia na kanale.